Na czyim był pan łańcuchu kilkanaście czy kilka lat temu? Na czyim łańcuchu pan wtedy był? Kiedy nazywano pana ich człowiekiem w Warszawie. Ruska propaganda. Kiedy pan mówił, że pan będzie pilnował, żeby razem z premierem Putinem nie sypać piachu w tryby, to po czyjej stronie pan był i na czyim pan był łańcuchu? I pan dzisiaj ma czelność do prezydenta Rzeczypospolitej, wybranego w wolnych, demokratycznych wyborach, przez to, że przegraliście, mówić o podłości? Panie premierze, naprawdę są granice. Kolejna rzecz, zwracam się także do pana marszałka. Zwracam się do pana marszałka, bo pan marszałek zdaje się chce stanąć w szranki, z panem premierem, kto będzie bardziej antyprezydencki, kto będzie bardziej antyobywatelski. Panie marszałku, pan ostatnio powiedział, walka nie zakończy się tak długo, jak prezydentem będzie Nawrocki, człowiek zbudowany z nacjonalistycznych obsesji. Prezydent Nawrocki jest zbudowany na idei wolnej, suwerennej, niepodległej, dumnej Polski. A pan, panie marszałku, jest zbudowany. Pan, panie marszałku, jest zbudowany na idei Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Nie ma pan prawa tak mówić do prezydenta. I dodam jeszcze, panie marszałku, że byli komuniści, którzy wierzyli w ideę komunizmu, utopijną, zgubną, przynoszącą tak naprawdę tylko zło i cierpienie. Ale pan do nich nie należał. Pan przystąpił do tak zwanej Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w okresie, kiedy nikt już w komunizm nie wierzył, bo to było działanie koniunkturalne, cyniczne i tak to należy ocenić. Mówił pan też, panie marszałku, będzie wet za wet, weto za weto. To jest propozycja współpracy, to jest wyciągnięta dłoń, to jest koncyliacyjne podejście do spraw Polaków. Panie marszałku, kiedy pan wygłaszał swoje orędzie, krótkie, zwięzłe, w tym orędziu nie padło słowo Polska, nie padło słowo ojczyzna, nie padło słowo Polacy, nie padło słowo patrioci. Pan mówił, że będzie pan reprezentował koalicję 13 grudnia. Pan jest marszałkiem Sejmu Rzeczypospolitej. Pan ma obowiązek reprezentować cały naród polski. Więc, panie marszałku, w imieniu pana prezydenta zachęcam do tego, żeby nie szukać marszałkowskiego weta, bo jego nie ma. Pan go nie znajdzie. Pan oczywiście może uskutecznić tą zamrażarkę marszałkowską. Może pan ją nawet owiązać łańcuchem. Ale przyjdzie taki czas, że te projekty wrócą i te dobre projekty dla Polaków, dla Polski będą procedowane, bo pana obowiązkiem, panie marszałku, jest to, żeby Wysokiej Izbie, pana kolegom i koleżankom dzisiejszej opozycji poddać pod głosowanie, a nie decydować jednoosobowo, czy dany projekt będzie rozpoznawany, czy nie, bo pan nie jest tak umocowany jako marszałek, natomiast weto prezydenta ma swoje źródło w konstytucji. Taka zasadnicza różnica, panie marszałku.
I jeszcze jedna rzecz, panie marszałku. Ja cenię każdą osobę, która jest w tej Wysokiej Izbie, także jak i w Senacie. Państwo możecie się śmiać i to jest wyraz waszego braku szacunku, ale mnie to nie zraża, żeby państwa szanować. Mnie to zupełnie nie zraża. I nie zraża prezydenta, żeby z szacunkiem podchodzić nawet do tych, którzy mówią nieprawdę, którzy kłamią, którzy obrzucają obelgami, którzy krzyczą i którzy wyśmiewają. Dla was także mamy szacunek. Jeżeli odpowiecie tym szacunkiem, to Polska może wyglądać lepiej. To Polska może naprawdę wyglądać lepiej. Wystarczy odpowiedzieć szacunkiem. Więc panie marszałku, zamiast wet za wet, współpraca. Zamiast weta marszałkowskiego, którego pan szuka, poddawanie pod decyzję Wysokiej Izby, pod głosowanie. Myślę, że to jest ścieżka demokracji, prawdziwej demokracji, nie demokracji ludowej czy demokracji walczącej. Dziękuję bardzo.